Kolejki w P R L to temat, który stał się bohaterem wielu rozpraw, skeczów, programów, a nawet gry planszowej. Był to nieodłączny widok w tamtych czasach, bowiem w zasadzie każdy towar był luksusowy i bardzo ograniczony, dlatego gdy tylko pojawiał się w sklepach, ludzie walili do nich drzwiami i oknami. Pamiętacie kolejki w P R L? Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio kropka p l na Google News.